55 okrążeń do przejechania, każde z nich to 21 zakrętów, 9 lewych, 12 prawych, 5554 metry i 305 km ponad do przejechania w wyścigu. Kto będzie tutaj najszybszy? Czy Rosberg, czy Hamilton, czy Raikkonen, czy Perez? Ricardo Bottas, Hülkenberg, Massa, Kwiat, Sainz. Już ostatni kierowcy dojeżdżają na pola startowe.
No i pytanie, proszę Państwa, czy Lewis Hamilton powtórzy chociażby ten swój manewr z Grand Prix Stanów Zjednoczonych, gdzie w pierwszym zakręcie wypchnął, ale zgodnie z przepisami Nico Rosberga. Nie, Rosberg wystartował fantastycznie, to Hamilton spóźnił start, Kimi Raikkonen próbuje atakować Lewisa Hamiltona, ale jest na trzecim miejscu.
Jest zamieszanie dalej, jest Maldonado. I chyba Alonso tam niestety zakończył właśnie przygodę.
A więc Hamilton zdecydowanie gorzej wystartował od Nico Rosberga. Niki Lauda, jeden z szefów Mercedesa, mówił, że to będzie niewątpliwie kluczowa historia, że Rosberg nie może zaspać, nie może przegrać startu z Hamiltonem, bo będzie niedobrze. No ale wystartował Rosberg znakomicie i teraz będzie w komfortowej sytuacji.
Zacięta walka teraz Massa z Daniłem Kwiatem. A Rosberg odjeżdża, odjeżdża świetnym tempem od Lewisa Hamiltona.
Świetny start Hülkenberga.
Trzeci jest Rosberg.
Zwróćmy uwagę, że dwa samochody Force India na czwartym i piątym miejscu.
Bottas, no nie najlepszy to był start. Dziewiąta pozycja Bottasa, spadł z szóstego miejsca, a my jedziemy z Felipe Massą.
No Massa też się obsunął na 10. miejsce. Przypomnijmy, że startował z ósmego. No
Agresywnie tutaj sobie poczyna Daniel Kwiat, ale nic sobie z tego nie robi kierowca Toro Rosso, który przecina tutaj linię. Na to mieli zwracać uwagę baczną sędziowie, na właśnie takie zachowania.
a więc nie było.